Dziś w programie Biznes Kompas o dobrych prognozach dla polskiej chemii, złych prognozach dla kierowców oraz o tym, gdzie należy wypatrywać zagrożenia dla złota. Agata Kołodziej, zapraszam. W ubiegłym tygodniu złoty umacniał się głównie wobec dolara, ale również frank był najtańszy od styczniowego czarnego czwartku. Czy złoty będzie kontynuował ten ruch w górę?
Nie sądzę, żeby złoto jakoś zyskiwał albo tracił na wartości. To będzie jednak znowu taki przedział wahań, gdzie dla euro złotego on będzie wytyczony granicą 4,16, 4,20. Frank też już bardziej silny niż w zeszłym tygodniu nie będzie. Od dołu będzie granica 3,83, od góry 3,92. Myślę, że też zmienny będzie dość dolar, to na skutek właśnie wystąpienia Janet Yellen. I tutaj spodziewałbym się takiego przedziału w granicach 3,62, 3,70.
Na warszawskim parkiecie zaś wieje nudą, a nasza giełda pozostawała w tyle za Europą i USA. Gdzie na tak płaskim rynku szukać okazji inwestycyjnych?
Przede wszystkim wszystkie te sektory, które związane gdzieś są ze sprzedażą detaliczną, bo poza tym, że przyspiesza gospodarka, przyspieszają i to dosyć zdecydowanie realne płace. To było gdzieś w 5% rok do roku w realnych kategoriach. Poza tym dobrze mogą się również zachowywać te sektory, które mają ekspozycję na wzrost gospodarczy pozytywny w Polsce oraz za granicą. Czyli na przykład przemysł, szczególnie ten przemysł, który korzysta na spadających cenach surowców, jak na przykład chemia.
Na rynku surowców znów dominowały spadki i najbliższy tydzień niewiele zmieni. W newralgicznym miejscu jest zaś złoto.
Obserwujemy obecnie test istotnych poziomów wsparć, czyli poziomów 1180-1200 dolarów za uncję. Jeżeli te poziomy zostałyby przebite, powstałaby dosyć duża przestrzeń do dalszej zniżki, najpierw do 1150, a później nawet być może jeszcze znacząco dalej. Wydaje się jednak, że duża skala przeceny, jaką obserwowaliśmy w ostatnich dniach i tygodniach, sprawia, że ten spadek powinien już wyhamowywać przy obecnych poziomach i niewykluczone, że w najbliższych dniach będziemy obserwować nieśmiałe próby powrotu ponad poziom 1200 dolarów za uncję.
Paliwa znowu zdrożały w ubiegłym tygodniu. Benzyna średnio o 8 groszy na litrze, a olej napędowy nawet o 12 groszy. Czy jest szansa, że te podwyżki przynajmniej wyhamują?
Na ten tydzień spodziewamy się wzrostu cen benzyny, oleju napędowego na stacjach od 7 do 10 groszy na litrze. Jeśli chodzi o ceny autogazu, notujemy w dalszym ciągu korektę cen w dół, natomiast są one już coraz mniejsze. W ostatnim tygodniu wyniosły 4 grosze na litrze i za litr autogazu płaciliśmy Złotówkę i 91 groszy.
Zbliża się decyzja w sprawie stóp procentowych, dlatego rynek już wsłuchuje się w głosy członków Rady Polityki Pieniężnej.
Zwróćmy uwagę na ostatnią wypowiedź profesora Bratkowskiego, w której on wskazał no, nie na tak silną może jak oczekuje rynek obniżkę stóp procentowych, a jedynie o 25 punktów bazowych. Oczekuje coraz większych ruchów ze strony Rady Polityki Pieniężnej, no to wskazują ostatnie dane. Konsensus rynkowy, pewnie taki przedział możemy określić między 25 a 50 punktów, ale powiedzmy, że rynek powoli się przygotowywał na obniżkę do 50 punktów bazowych.
A to oznaczałoby, że główna stopa spadłaby do poziomu 1,5%. Dziś to wszystko. Na kolejny odcinek zapraszam za tydzień.